Siema, z tej strony Gekon. I dzisiaj otwieramy Lucka. Jak coś, to nie było mnie długi czas przez to, że nie miałem pomysłu na nagrywanie. Najzwyczajniej. Nie wiedziałem, co nagrać. Ale jak widzicie, nie wygląda już tak samo w terrarium. Przepraszam, mi się trochę ręka będzie trzęsła, dlatego sobie drugą pomogę. I ogólnie tak. Lucek ma teraz trochę inaczej w terrarium. W sumie już widzicie chyba po starcie, że są jakieś tam kory chyba nawet widzicie lekko. A tu jakieś brązowe odłamki. Otóż dałem mu to zmieszane z włóknem kokosowym. Nie bójcie się, ogólnie to jest wszystko suche, nie spleśnieje mu nic tutaj. Lucek sobie siedzi tutaj, się przed chwilą obudził. Tam jest włączona grzewcza. Ale najbardziej mi się z całego terraria, które wygląda tak, podoba chyba to miejsce. O, to tutaj, bo patrzcie, ja tutaj miałem wizję, tu gdzie ta miseczka, że tutaj sobie Lucek po prostu sobie usiądzie, a będzie tam siedział. Miałem taką wizję i mam nadzieję, że ta wizja mi się sprawdzi. Więc trzymajcie za niego kciuki za mnie. O tak ogólnie to dzisiaj nie będę karmić, ponieważ jeszcze się nie nagrzał. To bym na Instagramie najwięcej jest jak karmię, czy jak robię zdjęcia po prostu ogólnie. Z całego jego dnia, gdzie go daję. Jak znajdę jakieś fajne miejsce na zdjęcie, to wrzucam oczywiście na Instagrama. Ale polecam wejść na Insta, zaobserwować go, ponieważ ja nie robię filmy jak na razie nieregularnie, bo jestem podczas czekania na nowy telefon. Jak będę miał nowy telefon, to będę robił filmy, tak myślę, regularnie, ale nie wiem jeszcze kiedy. Sobie grafik muszę ustalić. A tak ogólnie to siedzimy sobie z Lucusiem. No za pół godziny mam elekcję. Napiszcie w komentarzach, czy wy też macie elekcję. Bo ja mam za pół godziny i mi się Microsoft ładuje. A tak ogólnie to Lucek sobie siedzi cały dzień tutaj. Nie wiem, jak ktoś wie co... O, słychać było komputer. Jak było słychać, łapkę w górę zostawcie. Nie wiem, co zrobić, ponieważ Lucek tutaj siedzi cały dzień, a on tutaj nie ma siedzieć, bo my mu to chcemy zlikwidować, ponieważ on tutaj się przestanie za niedługo mieścić. Patrzcie, teraz się spłaszczył, bo mu jest zimno trochę. Dlatego mu zaraz zamknę, ale jakbym to zamknął, to on wtedy grubnie od razu.
W dniu, potem grubnie, on tam potem coś kopie, potem tam siedzi cały dzień, a potem wyjść nie umie. I nie je. Dlatego napiszcie, coś zrobić, żeby go nie wystraszyć i wyciągnąć, bo no tak jak mówię, mam z tym lekki problem. No i staram się po prostu o to, żeby on tam nie siedział. No a tak to u mnie dobrze leci życie, sobie w Fortnite trochę pograłem, bo nie myślcie, że ja nie gram, nie, nie, nie. Gram, gram, spokojnie. 100. level już prawie nabity, 96. poziom karnetu, Stark zdobyty, ale w sumie chyba nie po to oglądacie mój kanał, prawda? Ale ja już będę, moi drodzy, kończył, wiecie? Taki krótki odcinek. No i widzimy się chyba, jak będę już, nie wiem, miał jakiś pomysł na odcinek. To cześć.